Bardzo serdecznie witam Kościół Pana Jezusa. Jak się Kościele mamy dzisiaj? Dobrze? Dobrze? Dobrze, że dobrze, pastor Witek podpowiada. Jeżeli ktoś dzisiaj się spóźni na nabożeństwo, to przegapi kazanie. Tak? Bo zaczynamy inaczej. Ale będzie miał czas później na wdzięczność i chwałę dla Boga, bo tym nasze nabożeństwo będziemy kończyć. Tak jak już pastor Witek powiedział, od środy podczas dni modlitwy i postu skupiliśmy się na czterech prawach duchowego życia. Przypomnijmy sobie je może. Tak, Bóg kocha każdego człowieka i ma plan dla każdego człowieka. Po drugie, człowiek jest grzeszny i w konsekwencji został oddzielony od Pana Boga, ale Pan Bóg w swojej mądrości, prawo trzecie, posyła Jezusa, który jest jedynym rozwiązaniem dla problemu grzechu i winy człowieka. I czwarte prawo, z tymi trzema trzeba coś zrobić, zareagować, przyjąć Boże odkupienie i Boże zbawienie poprzez Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela i Pana. Modliliśmy się podczas tych dni, aby na nowo zrozumieć te prawdy i więcej nawet, doświadczyć, przeżyć świeże objawienie. Bo na przykład objawienie Bożej miłości jest kluczowe w życiu człowieka w przygodzie chodzenia z Bogiem. Jeśli nie mamy świeżej miłości do Boga, to po jakimś czasie, prędzej czy później, nasze życie z Bogiem, relacja z Bogiem przeradza się w zewnętrzną formę pobożności, w religijność, bo nie ma tego czegoś, tej miłości, tego pragnienia podobania się Bogu. I mam nadzieję i wierzę, że wielu z nas mogło doświadczyć podczas tych dni świeżości Bożej miłości, ojcowskiej miłości, Bożej dobroci, Jego łaski. Ale także mówiliśmy o tym, abyśmy przypomnieli sobie albo nauczyli się lub wiedzieli, jak dzielić dobrą nowiną. Bo dobra nowina, kochani, jest bardzo prosta. Człowiek utrudnił poprzez religijność, poprzez religię, stwarzanie systemów kontakt z Panem Bogiem. Dobra nowina jest bardzo prosta. Przed chwilą powiedzieliśmy. Bóg kocha każdego człowieka, znalazł rozwiązanie dla jego grzechu. Jeśli zrozumiemy to, przyznamy się do swojej grzeszności i zaprosimy Jezusa do naszego życia, jesteśmy zbawieni. Kropka. Ewangelia jest bardzo prosta, kochani. Bardzo prosta.
A chcę wam powiedzieć, że żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Polecenie Jezusa jest realizowane po całej ziemi. Jezus, kończąc swoją misję na ziemi, powiedział: idźcie i głoście dobrą nowinę, Ewangelia Marka, lub idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, Ewangelia Mateusza. I czasy, w których żyjemy, to tak naprawdę ostatnie godziny, patrząc na Biblię, czasów ostatecznych. Zaczyna się coraz więcej mówić też na temat powtórnego przyjścia Jezusa i oczekiwania na to, a równocześnie jest to czas duchowego żniwa. W Ewangelii Jana w 4 rozdziale, po rozmowie z Samarytanką, kiedy uczniowie wrócili i przynieśli jedzenie, Jezus mówi: wiecie co, ja już nie jestem głodny. Ja już zrobiłem coś, co nasyciło mnie. Jestem spełniony. Porozmawiałem z Samarytanką. I tam dodaje, 4 rozdział, 35 werset. Czy wy sami nie mówicie, jeszcze 4 miesiące do żniw? Otóż posłuchajcie, podnieście swoje oczy, przyjrzyjcie się polom, są już dojrzałe. Już żniwiarz odbiera zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, aby siewca cieszył się razem ze żniwiarzem. Tak właśnie sprawdza się przysłowie: jeden sieje, drugi żnie. Ja was posłałem, abyście żeli. Już wtedy Jezus mówi do swoich uczniów: podnieście głowę i zobaczcie. Ludzkie serca są gotowe na to, aby przyjąć dobrą nowinę. Samarytanka, głodna Boga, gdy usłyszała, że to Jezus Mesjasz, zostawiła wszystko, co miała, pobiegła do miasta, w którym była odrzucona i im wszystkim zaczęła mówić o tym, że spotkała Mesjasza. Cała ta wioska czy miasteczko poruszone wyszło zobaczyć i wielu z nich przyjęło Jezusa jako Mesjasza. Żyjemy w czasach żniwa. Dziennie około 70 tysięcy ludzi nawraca się. Podczas naszego, załóżmy, dwugodzinnego spotkania około 7 tysięcy osób przyjmie Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Ponad 50% mieszkańców Afryki poniżej Sahary nawróciło się w ostatnich 100 latach, w ostatnim wieku. Ponad 50% Brazylijczyków to nawróceni chrześcijanie, a jest ich około 180 milionów. Około 40% populacji Ameryki Łacińskiej, Korei Południowej to świadomie wierzący chrześcijanie.
Także oprócz Brazylii, Argentyna, Kolumbia, a więc Ameryka Południowa także płonie dla Jezusa. Zauważane jest niesamowite poruszenie w krajach islamskich, gdzie ludzie, nie mając dostępu do Ewangelii, przeżywają w śnie lub w nocnym nawiedzeniu Jezusa osobiście, który każe im iść do chrześcijan, aby więcej opowiedzieli im o Nim. Są to świadectwa tego, potwierdzające, że żyjemy w czasach żniwa. Nawet Europa, która miała bardzo mocną stagnację i taki proces odwracania się od chrześcijaństwa, zaczyna coś w Europie się dziać. Zaczyna powoli budzić się na nowo duchowo. Rozmawiałem, kiedy odwiedzałem Kena i Jocelyn w Szwajcarii, gdy byliśmy na początku tego roku. Jocelyn opowiadała o tym, że w Szkocji zaczyna się ożywienie, że ludzie zaczynają garnąć się i przychodzą do kościołów. Przez kilkadziesiąt lat była posłucha, ludzie odwracali się i nagle ludzie zaczynają przychodzić do kościołów. Zaczynają szukać Boga, nawracać się i w innych częściach Europy zaczyna się małe, małe, małe ognie, które zaczynają płonąć. Kochani, a co z Polską? Co z Polską? Są pewne oznaki poruszenia. Statystyki Kościoła naszego zielonoświątkowego pokazują, że wzrasta liczba osób chrzczonych. Jak było to 500-600 osób rocznie, czyli niedużo, powiedzmy, dwie osoby na dzień się nawracały, razy 360. Tak teraz mówi się, że około 900, nawet 1000 osób jest chrzczonych rocznie tylko w naszym kościele. Czyli jest jakaś tendencja wzrostowa, ale wciąż Polska to duchowa pustynia. Mamy około 2500 gmin w naszym kraju, a tylko wokoło, i to maksymalnie 400, są kościoły ewangeliczne, które zwiastują nowonarodzenie i przyjęcie Chrystusa jako osobistego Zbawiciela i Pana. Około 2100 gmin nie ma dostępu i ludzie tam mieszkający nie mają dostępu do dobrej nowiny o Jezusie w formie biblijnej. Mamy wciąż około 700 miast bez kościoła ewangelicznego. Dlatego my jako Kościół zaangażowani jesteśmy w pracę misyjną w górze. Bardzo poważnie myślimy i modlimy się o Przemków. Tam Kościół ze Szprotawy, pastora Janka Ćwieka chce się też dołączyć do tej służby zakładania tam kościoła w Przemkowie. Jesteśmy obecni szerzej. Mamy naszą misjonarkę Agnieszkę w Ugandzie, ona i Bright pięknie tam pracują. Później też o tym więcej powiem.
Także są małe promyki tego, że coś zaczyna się dziać, że Polacy także i ich serca są gotowe do przyjęcia Ewangelii. I w tym dziele, o którym Jezus powiedział, idźcie, w tym poleceniu zwiastujcie, każdy z nas jest potrzebny i każdy z nas się nadaje. Nie musimy mieć szkół teologicznych, żeby powiedzieć o tym, co Jezus uczynił w twoim życiu. Podzielić się tym, co On zrobił i robi. Głosimy proste przesłanie dobrej nowiny, że Bóg kocha człowieka i zbawić chce każdego. I opowiadamy o tym, jak to się stało w naszym życiu. Czy to takie trudne? Kochani? Nie. Chciałbym powiedzieć o kilku powodach zwiastowania Ewangelii. Dlaczego powinniśmy to robić? Zwiastuję, bo po pierwsze, żniwo jest wielkie. Polska to wciąż biała plama, tak jak już wcześniej powiedziałem. Potężne pole misyjne, gleba serc Polaków staje się gotowa i dojrzała. Wspomniałem, w 2100 gmin codziennie umiera około 600 osób bez cienia szansy usłyszenia o Jezusie. Popatrzmy na nasze rodziny, znajomych, sąsiadów, przyjaciół, ludzi wokół nas. To większość jeszcze ludzi niezbawionych, jeszcze niedosięgniętych Ewangelią. Statystycznie, posłuchajcie tego, statystycznie w Polsce jest 4 razy mniej nawróconych chrześcijan niż w Arabii Saudyjskiej. Żyjemy w chrześcijańskim kraju. 4 razy mniej statystycznie, uwzględniając liczbę mieszkańców i liczbę świadomie nawróconych chrześcijan, to wciąż promil. Jeszcze nie osiągnęliśmy 1% w naszym kraju ludzi świadomie nawróconych. Czyli powinniśmy zwiastować, bo żniwo jest wielkie. Po drugie, zwiastuję, bo Jezus też to robił. To była Jego misja. To On powiedział, że przyszedłem po to, aby szukać i zbawić to, co zginęło. On wiedział, po co przyszedł na świat. Oczywiście ostatecznym Jego zadaniem, misją było to, że na krzyżu dokonał zadośćuczynienia za nasze grzechy i to było nadrzędne, ale zanim to się stało, Jezusa interesowali ludzie, tłumy i jednostki. Zawsze miał czas, by z nimi przebywać, z nimi rozmawiać, do nich docierać. Jezus jest dla nas wzorem. Mówimy i śpiewamy, chcę być jak Jezus. To jeden z powodów, aby tak jak Jezus mówić o Nim i głosić dobrą nowinę. Po trzecie, zwiastuję, bo to służba każdego z nas.
2 Koryntian, 5 rozdział, mówi tam o tym, że jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, stare przeminęło i my się cieszymy z tego, ale czytajmy dalej, co jest napisane. Bo to, że zostaliśmy zbawieni, super, fantastycznie. To najlepsza rzecz, jaka mogła nas spotkać w życiu, kochani, to to, że się na nowo narodziliśmy. To jest najlepsza. I nie zamieniłbym to na wygrane w totolotka. Nawet za 400 milionów, 500 milionów, miliard. Po pierwsze, nie zdążyłbym tego przejeść. Po drugie, gdzie spędziłbym wieczność? Spotkało nas coś najbardziej ekscytującego, kiedy poznaliśmy Jezusa i nasze grzechy zostały nam przebaczone. Nie ma lepszego sposobu na to, aby przeżyć życie, jak przeżyć je z Jezusem, wiedząc, że mamy życie wieczne. Dlatego też dalej jest napisane, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę, służbę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie poczytując ludziom ich upadków, i nam powierzył słowo pojednania. Dlatego w miejsce Chrystusa głosimy poselstwo, które Bóg przez nas kieruje do ludzi. W miejsce Chrystusa błagamy, pojednajcie się z Bogiem. Zauważmy, kto to ma robić. Ty i ja, każdy z nas. To służba pojednania każdego z nas. I tak jak już wcześniej powiedziałem, kochani, składaj świadectwo, opowiadaj, co Jezus zrobił dla ciebie. Pamiętacie ten cudownie uwolniony, opętany człowiek, który mówił: Jezu, ja chcę z Tobą teraz chodzić wszędzie. Tam zapominam o tym, co tam jest w mojej rodzinie, w domu. Ja chcę z Tobą. A Jezus do niego co powiedział, pamiętajcie? Ty, kolego, wróć do swoich i opowiadaj, co dla ciebie uczyniłem. Zauważmy, nie miał szkoły teologicznej. Jeszcze godzinę temu był zniewolony przez demony. A Jezus mówi: wróć i opowiadaj o mnie. No to nie jest trudne. Mówić o tym, co Jezus dla nas uczynił w naszym życiu, co nas spotkało, dlaczego nasze życie dzisiaj wygląda tak, jak wygląda. Po czwarte, zwiastuje, bo o życie każdej osoby toczy się duchowy bój. Kochani, my nie sprzedajemy Thermomixów. Asiu czy innych tutaj przedstawicieli nie potępiam. Fajnie. Nie sprzedajemy Thermomixów. Albo ktoś kupi, albo nie i tak przeżyje.
Przeżyję. Jak nie ugotuję w Thermomixie, to w zwykłym garnku, ale przeżyję. Nie. Jeśli ktoś nie przyjmie dobrej nowiny, to nie przeżyje. I to jest kluczem. I to jest kluczem, że nie przeżyje, nie będzie miał wieczności w Chrystusie, z Chrystusem w Bożym Królestwie. Bo życie każdej osoby toczy się duchowy bój. Dlatego każdy, kto się na nowo nie narodzi, nie pozna Chrystusa, skończy tragicznie. Wiecie, i są dwa trendy. Nazwałbym to herezją, bardzo skrajne, ale bardzo sprytnie przez diabła serwowane. Po pierwsze, w Kościele katolickim, Kościele powszechnym mówi się o czyśćcu, czyli bardzo bezpieczne miejsce. Nie muszę żyć dobrym życiem, wyląduję w czyśćcu, zapłacą, wymodlą za mnie i w końcu wyląduję w niebie. Świetne. Ale z drugiej strony jest herezja protestancka, która mówi, my o tym powiedzieliśmy na początku, tak jakbym sobie przeczył, ale powiem, Bóg jest miłością i nie dopuści, by ludzie cierpieli na wieczność w piekle. Na pewno wszystkich przeniesie pewnego razu do nieba, bo jego serce będzie płakać. To jest kolejna herezja. Czyli mamy dwie skrajne herezje, obydwie uspokajają człowieka, aby nie zmieniał swojego życia i nie pojednał się z Bogiem. To jest bardzo sprytne i pięknie podane, ale nie rozwiązuje problemu człowieka. Bo są dwie drogi i są dwa miejsca wieczności, które człowiek spędzi. Albo w obecności w domu Ojca, albo nie. A my nie chcemy, by ludzie kończyli tragicznie. A czasami sam do siebie mówię, życzę sąsiadowi dobrego dnia, mówiąc dzień dobry, jak się masz? A nie mówię mu o Jezusie i skazuję go na wieczne potępienie. Dobrego dnia mu życzę, ale wieczność niekoniecznie. To wolałbym być, myślę, że to zrozumiecie, gburem dla sąsiadów, nie mówić im dzień dobry, choć takiego jednego w klatce mamy chłopaka, któremu jak ja pierwszy nie powiem, to nigdy nie powie dzień dobry, ale to pikuś. I wolałbym być gburem dla sąsiadów, nie mówić im dzień dobry, ale przedstawić im Jezusa, choć to się nie da, bo za chwilę o tym powiemy. To się tak nie da. Po piąte, zwiastuję Ewangelię, ponieważ otrzymaliśmy wielki nakaz misyjny. O tym już mówiliśmy na początku. Dlatego bądź reklamą Królestwa Bożego, głoś Jezusa, potwierdzaj, że On zmienił twoje życie, że nadał jemu sens i znaczenie.
Po szóste, zwiastujemy Ewangelię, dobrą nowinę o Jezusie, ponieważ pracowników i żniwiarzy jest wciąż mało. Nie wystarczyła dwunastka, nie wystarczyło 72, nie wystarczyło 120, ale ciągle Ewangelia była zwiastowana, przybywało, przybywało i dalej wszyscy nawróceni zwiastowali, zwiastowali, aż Kościół rozrósł się do obecnych dzisiaj rezultatów i owoców. Mówi się, że około ponad już 2 miliardy ludzi jest nominalnych chrześcijan. Z tego około miliarda to ludzie napełnieni Duchem Świętym, nowonarodzeni napełnieni Duchem Świętym. Także Kościół ma ekspansję, Kościół się rozwija, Kościół dotyka i dociera do ludzi, ale żniwiarzy wciąż jest mało i twoje i moje ręce są potrzebne. Twoje i moje nogi są potrzebne, twoje i moje usta są potrzebne, aby Jezus w naszym kraju był zwiastowany. I po siódme, ostatnie, chcę, aby nastąpiło przyjście Jezusa, a ono warunkowane jest między innymi głoszeniem Ewangelii. To jeden z warunków przed powtórnym przyjściem Jezusa. Kiedy w każdy zakamarek naszego świata dojdzie Ewangelia, w Mateusza 24:14, kiedy jest na temat końca świata i przyjścia powtórnego Jezusa mowa, jest tam napisane: dobra nowina o Królestwie zostanie rozgłoszona po całym zamieszkałym świecie na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Jeden z warunków to to, że Ewangelia ma być zwiastowana i ma być prezentowana ludziom po najdalsze zakątki i zakamarki naszego świata. Możemy powiedzieć fajnie, dobre powody, ale może jak to robić? Powiem o kilku takich praktycznych wskazówkach, jak możemy to robić, jak powinniśmy to robić. Po pierwsze, spodziewaj się i wierz w nawrócenia ludzi. Spodziewaj się nawróceń, bo to Boży plan dla każdego człowieka. Tak Bóg ukochał świat, że posłał swojego jednorodzonego Syna Jezusa, aby każdy, każdy, każdy mógł się nawrócić. To jest Boży plan dla każdego. Paweł w liście do Tymoteusza zachęca, abyśmy modlili się o wszystkich ludzi i mówi tam o różnych sferach, dziedzinach wpływu ludzi, bo Bóg chce, aby wszyscy poznali Boga, doszli do poznania prawdy.
Piotr w swoim liście mówi podobne słowo, że Bóg nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy powtórnego przyjścia Jezusa, ale czeka, aby jak najwięcej ludzi mogło się z Nim pojednać. I to jest ta nasza rola i nasze zadanie, dlatego spodziewaj się i wierz w nawrócenia ludzi. Kiedyś w jakiejś książce przeczytałem, mi się spodobało to zdanie, zapisałem sobie. Mała wiara zaprowadzi cię do nieba. No bo dużej wiary nie trzeba, żeby uwierzyć w Jezusa, przyznać się do tego, że jestem grzeszny, uczynić Jezusa Zbawicielem i Panem swojego życia. Mała wiara zaprowadzi cię do nieba, natomiast wielka wiara sprowadzi niebo do twojego życia. Oczekuj nawróceń. Bóg tego pragnie. Spodziewaj się i ty. Po drugie, bądź żywym dowodem. To nie tylko rozdawanie traktatów, które gdzieś tutaj mieliśmy i będziemy mogli wziąć, aby komuś te cztery prawa duchowego życia przekazać, żeby ktoś mógł poczytać, postudiować, ale to bycie traktatem. Nie wystarczy dać komuś traktat, tylko pokazać, że ten traktat jest prawdą i treścią mojego życia. Dlatego Biblia mówi o byciu listem Chrystusowym, posłanym, znanym i czytanym przez innym. Wielu mówi, cztery Ewangelie są spisane, my mamy być piątą Ewangelią, którą ludzie czytają na wprost i wyczytują Jezusa. A jak to robimy? Bądź miły, słowny, pomocny, uśmiechnięty, uczciwy, przyjazny, otwarty na innych ludzi. Po prostu pokazuj, jak Jezus zmienił twoje życie i w jaki sposób, będąc szczęśliwym, niesiesz to poselstwo dalej. Bądź żywym dowodem. Po trzecie, wykorzystuj okoliczności. Kochani, okoliczności to nie są przeciwności, ale możliwości. Okoliczności to nie przeciwności, ale możliwości. I przychodzi mi na myśl apostoł Paweł i Sylas, kiedy z powodu Ewangelii lądują we więzieniu i mogliby narzekać na swój los, jaki to przeciwny wiatr zaczął wiać, jak źle im było, mogli jeszcze tyle ludzi zewangelizować na rynku, na ulicach miasta, a siedzą tutaj we więzieniu. Ale oni wiedzą i wykorzystują te przeciwności do możliwości. Kiedy w cudowny sposób zostanie więzienie otwarte, oni czekają, bo wiedzą, że ktoś jest tutaj, kto potrzebuje Ewangelii. I dociera Ewangelia do stróża więziennego, zaproszeni przez niego do swojego domu, nawraca się całe jego domostwo. Czyli z przeciwności uczynili możliwości.
Tak samo Jezus przy studni, wspomniana Samarytanka. Było gorąco, Jezus był głodny, mógł powiedzieć: dajcie mi spokój, chcę odpocząć. Oni poszli, był sam. Ale wykorzystał możliwość, która przyszła w postaci tej Samarytanki i powiedział jej, po to, aby ją wzbudzić w jej sercu pragnienie objawienia się na nowo Mesjasza w jej życiu. Po czwarte, zapomnij o niepowodzeniach i błędach. Wszyscy je popełniamy, ale uczymy się, korygujemy, wyciągamy wnioski. I zdradzę wam tajemnicę. Bóg używa niedoskonałych ludzi. Bo jakby miał używać doskonałych, to nie miałby kogo. To nie miałby kogo. To nie miałby kogo. Kto z nas jest tu doskonały? Ela, ty chciałaś rękę podnieść? No myślałem, bo się aż wystraszyłem. A ty się tylko drapiesz. Okej, uff, uff, uff. To by było ostro, nie? Jakby tak nagle ktoś, pach, ja jestem doskonały. No, to już by pokazał swoją niedoskonałość w tym, że podniósł tą rękę. Znamy świadomość, jak żyjemy, jak postępujemy, ile nam do doskonałości brakuje. A pomimo to Bóg nas zbawił i pomimo to Bóg chce używać nas, niedoskonałych ludzi, aby poselstwo Ewangelii dalej było zwiastowane. Bądźmy po prostu naturalni, bądźmy normalni, otwarci, i to jest ten piąty punkt, otwarci na Ducha Świętego. Współpracujmy z Duchem Świętym. Jezus powiedział: weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy na was zstąpi, będziecie mi świadkami, tutaj w Jerozolimie, w całej Judei, Samarii, aż po najdalsze krańce ziemi. W Jerozolimie to mówi nam o najbliższym otoczeniu, które mamy. Znajomi, sąsiedzi, rodzina. To są najbliższe otoczenie, z którymi mamy na co dzień styczność, kontakt. I bądźmy świadkami dla nich, współpracując z Duchem Świętym. Bądźmy świadkami w Judei, czyli z osobami, z którymi mamy kontakt całkiem często na co dzień, ale to nie są najbliżsi. Jak na przykład sprzedawczyni w sklepiku, dozorczyni w klatce, współpracownicy, koledzy w pracy, koleżanki, koledzy w szkole, na studiach, gdziekolwiek, z którymi się spotykamy na co dzień, ale to jest nie nasze najbliższe otoczenie. W Samarii to ludzie przypadkowo spotkani. Musimy być wtedy mądrzy, taktowni, wrażliwi na Ducha Świętego. W jaki sposób powiedzieć im w tych może 3, 5 minutach, które mamy.
I krańce ziemi mówi nam o świadomym zaangażowaniu się w działania misyjne, zakładanie kościołów, pracę misyjną w innych krajach. Możemy się o to modlić, możemy łożyć na to pieniądze, możemy tam pojechać, możemy być zaangażowani. To jest to bycie świadkiem po krańce ziemi. I w tym wszystkim, co dzisiaj, kochani, mówię do siebie przede wszystkim i do was przy okazji, to to, że możemy przyjąć dwie postawy w odniesieniu do tego, co słyszymy i o co modliliśmy się przez te 4 dni naszych dni modlitw i postu. Możemy powiedzieć tak jak za Aggeusza, kiedy Aggeusz zachęcał ich, aby zaczęli odbudowywać świątynię, dom Pana, lud powiedział, jeszcze nie czas, by to robić. I zajęli się dalej swoimi domami i swoim podwórkiem. I szukali spraw swoich, a nie Królestwa Bożego. Możemy powiedzieć, jeszcze nie czas, to niewłaściwy czas na działanie dla Królestwa Bożego. Albo możemy przyjąć drugą postawę, już czas i to najlepszy czas, aby zwiastować Ewangelię. Jezus, gdy przyszedł, powiedział, wypełnił się czas. Dlatego wieście Ewangelii. Pola są dojrzałe do żniwa. Dlatego, kochani, chciałbym poprzez moje dzisiejsze takie podsumowanie i zwiastowanie, abyśmy mogli mieć tę świadomość, modlić się, byśmy rozumiejąc Bożą miłość, głosili dobrą nowinę, bo jest to czas żniw, bo jest to czas głoszenia Ewangelii, bo jest to czas mówienia o Jezusie. Dlatego chciałbym, byśmy o to, kochani, mogli się modlić, rozumiejąc, że Bóg nas postawił w tym miejscu, w tym czasie dla konkretnych swoich celów, aby Jego Królestwo było na pierwszym miejscu w naszym życiu i aby każdy z nas był świadkiem Jezusa i głosił Jezusa, bo to najlepszy czas, by to robić. Amen.